Znajdujemy się w bardzo charakterystycznej części Łodzi na ulicy Piotrkowskiej. W Łodzi jest tak, że jak mówią statystyki, co drugie małżeństwo rozpada się. Z drugiej strony statystyki mówią o tym, że co drugie małżeństwo rozpada się, o ile to jest zawarło ślub cywilny. Jeżeli małżonkowie wzięli tak zwany ślub kościelny, czyli sakramentalne małżeństwo zawarli, to ze statystyk wynika, że takie małżeństwa rozpada się 1 na 3. Jeżeli dodatkowo małżonkowie chodzą w niedzielę i święta do kościoła, to już tylko 1 na 50 małżeństw się rozpada, statystycznie rzecz biorąc. Gdy natomiast dodatkowo małżonkowie wspólnie się modlą codziennie, to matematyka mówi, że rozpada się 1 na 1430 kilka małżeństw. Niestety w Łodzi rozpada się co drugie małżeństwo. Co to może oznaczać? Czyżby nie było tutaj małżeństw sakramentalnych, czy ludzi, którzy się wspólnie modlą, czy chodzą do kościoła? A może jest tak, że mimo tego, że chodzą do kościoła, że się modlą, to i tak w życiu tego nie stosują. Ich wiara się nie przekłada na życie codzienne. Czym to może być spowodowane? Jeden z powodów tego może być taki, że to, co słyszymy, to, co łodzianie słyszą, nie przekłada się na życie, dlatego że niedokładnie rozumieją to, o czym mówią, że wyznają, co dla nich jest ważne. Dlaczego tak się dzieje? Ja jestem z wykształcenia fizykiem teoretykiem, więc czasami posługuję się myślami, które przypisuje się Albertowi Einsteinowi. On kiedyś powiedział, że obłędem jest zrobić w kółko to samo i oczekiwać nowych rezultatów. Myślę, że w naszym życiu społecznym, ale także i w Kościele bardzo dobrze spełniamy definicję obłędu Alberta Einsteina. Wciąż robimy to samo, a chcemy, żeby rezultaty były zupełnie inne. Jaki dla nas z tego wniosek? Otóż musimy zacząć robić coś inaczej. Być może jest tak, że nie mówimy o tym, czy nie myślimy, komunikując się z innymi ludźmi, o rzeczach, które są dla nich bardzo ważne. Na przykład niedawno, w czerwcu, w Warszawie odbywał się Narodowy Kongres Rodziny i na tym kongresie, na samym końcu, Paweł Woliński, który jest prezesem Citizen Go Polska, Powiedział rzecz bardzo ważną, moim zdaniem. Otóż kiedyś przygotowywano taką kampanię społeczną na temat hormonalnych środków antykoncepcyjnych. I jak zaczęto robić badania wśród młodych kobiet, to okazało się, że ta kampania nie miałaby żadnego sensu, dlatego że nie poruszała ważnych dla kobiet spraw. Nie dotykała problemów, z którymi próbują się borykać. Z tych badań wynikało, że jako że dla kobiet bardzo ważne jest poczucie bezpieczeństwa i poczucie kontroli w swoim życiu, one tej kontroli w żaden sposób nie czuły. Uważały, że tylko jest jedna sfera w ich życiu, nad którą mogą mieć kontrolę. I tą sferą jest ich ciało. I tutaj są bardzo głębokie konsekwencje takiego być może często i podświadomego, ale problemu w życiu młodych kobiet. Natomiast z tym drugim problemem, z problemem braku bezpieczeństwa, łączy się to, że młodzi mężczyźni coraz częściej nie chcą dojrzewać, nie chcą brać w swoje ręce odpowiedzialności i za siebie, i za innych ludzi. Kobiety nie czują w związku z tym bezpieczeństwa, nie mają tego poczucia w życiu. I tutaj chcemy wejść my, chcemy stworzyć pewien projekt nowego języka komunikacji, ale też pokazać, że te problemy istnieją. Chcemy nakręcić film, do którego scenariusz napisała młoda pani psycholog na podstawie opowiadania Romana Brandstaettera o Jonaszu. W naszym filmie, który chcemy nakręcić, który ma posłużyć do spotkań z młodymi ludźmi, Jonasz nie dociera do swojej Niniwy. Nie podąża za swoim przeznaczeniem, za swoją misją. Umiera w domu po kilku czy kilkunastu latach na nowotwór jako człowiek niespełniony. Chcemy nakręcić ten film, chcemy stworzyć konspekty spotkań z młodymi ludźmi, zarówno tymi, którzy przygotowywać się będą do sakramentu bierzmowania, ale także tymi, którzy będą przygotowywali się do sakramentu małżeństwa. Pewnie i na lekcjach różnego rodzaju będzie ten film można oglądać, czy samemu w domu. Będzie to film o Jonaszu. I teraz rzecz najważniejsza, po co ja tu stoję i o tym mówię. Otóż, żeby zrobić ten film w sposób profesjonalny, do młodego człowieka nie można już wychodzić z byle jakością. To musi być film zrobiony dobrze. Potrzebne jest nam wsparcie, wsparcie finansowe.
Dlatego, że za godziwą pracę należy się godziwa płaca. I chcemy to również przy kręceniu tego filmu zapewnić. Także prosimy wszystkich ludzi, którzy uważają, że to są bardzo ważne problemy, że w ten sposób możemy dotrzeć i zmieniać naszą rzeczywistość, dotrzeć do młodych ludzi. Prosimy o wsparcie. Na końcu pokaże się konto Fundacji Wandea Instytutu Myśli Konserwatywnej, bo właśnie my w tej fundacji ten projekt chcemy realizować. Z góry dziękuję za wasze zaangażowanie.